Cześć! Już dziesiątego kwietnia na terenie kampusu Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu odbędą się kolejne targi pracy. Jesteśmy w budynku P, gdzie odbędą się tak zwane szybkie randki. Będą czekali na Was przedstawiciele piętnastu firm. Od pierwszego kwietnia, czyli od poniedziałku, na naszej stronie Centrum Współpracy z Biznesem oraz na naszym Facebooku pojawi się formularz, poprzez który będziecie mogli się zgłaszać do konkretnych firm. My przekażemy informacje o Was rekruterom. To jest jedyna wyjątkowa sytuacja, gdzie rekruterzy pojawiają się u nas na uczelni. Bądźcie z nami na wydarzeniu, obserwujcie nas na Facebooku, czyli Centrum Współpracy z Biznesem i naszą stronę. Zapraszamy.